Siemaneczko, moi drodzy, witam was na moim kanale Żabka Oficjal. A w dzisiejszym odcinku moja rodzinka wyjeżdża już z hotelu i wraca do domu. W domu jest malutkie przemeblowanko i myślę, że jeszcze będę kończyła ten domek, bo trochę muszę go przemeblować, więc ja już nie przedłużam i zaczynamy. No dobra, trzeba już wstawać. No dobra, to chodźmy. Już wstałem. Ogólnie ta lampka mi się bardzo podoba. Wiem, że ci się podoba. Wpakuję ją do walizki. I ogólnie tak, ty sobie weź ubierz to, co wczoraj miałeś. Lilki nie będę przebierać. Dobra, tu w sumie nic nie mamy takiego. Więc to spakuję tu. Jeszcze pójdę spakować to z łazienki. No dobra, ja już to spakowałam do tej torby, więc tylko ubiorę już kurtkę w sumie. I chodź obudzimy dzieciaki. A, jeszcze Lunę tam trzeba włożyć. I w sumie możesz już bagaże znosić. Dobra. Moje okulary. Dobra, idę. No. Dziewczyny, wstawajcie. Mamo, przecież jesteśmy w hotelu, nie musimy wstawać. Mela, nawet mnie nie denerwuj. Ubieraj się i idziemy do domu. I jedziemy do domu. Dobra. Okej, to... A, i ubrania muszę spakować. No dobra, pakuj się szybciej, a ja budzę dziewczyny. Dziewczyny, wstawajcie. Dziewczyny, wstawajcie, bo nie będziemy na was czekać. No już, już. No, Oliwka, ubieraj tam swoje okulary i się pakujcie już. No dobra, dobra.
Idę. Jeszcze szminkę, puder. O, i to koniecznie. No dobra, dziewczyny, chodźcie, bo tata już czeka w aucie. No okej. No dobra, to jedziemy. <clears throat> W domu. No dobra, chodźcie, wchodzimy. Nareszcie w domu. No, ale pamiętasz tą babę, ona była wredna. No i to jak? Dziewczyny, nie mówimy tak. No ale no co? No, w sumie faktycznie. Była wredna. No dobra, no to się rozgośćcie, już w domu jesteśmy. <clears throat> Wiem, dobra, nara, elo. Nara, krasnoludy. No ej! Mamo! No dziewczyny, no. Dobra, idźcie do góry, bo ja już nie wytrzymam. Ech. No dobra, chodźmy już. Chodź, Lilka. Chodź, Mija. Mm. Ogólnie, widzowie, pomyliłam się niechcący, bo to jest Lilka. Tylko chodzi o to, że kiedyś miałam Miję. Teraz mi się tak ten. No dobra, widzowie, tak się zakończył powrót do domu mojej rodzinki. No więc ja nie przedłużam i kończymy odcinek. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu i zalajkowaniu mojego kanału i bajo!